Subskrybujesz mnie, ale nie wyświetlają ci się filmy? Teraz musisz kliknąć na dzwoneczek i zaznaczyć opcję, że chcesz otrzymywać powiadomienia. Nie przewijaj tego. Na fanpage'u jest niecałe dwieście lajków, a widzów mam prawie dwadzieścia dwa tysiące. Jeżeli chcesz mieć ze mną szybszy kontakt, to polub mój fanpage, link w opisie. Hej, cześć, siemanko ziomeczki. Dziś odcinek trochę się spóźnił, ale mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Wielkie dzięki za wbicie ponad tysiąca trzystu łapek w górę pod poprzednim filmem. Dacie radę dziś dobić ich tysiąc? Wierzę w was. Dziś pozdrawiam Szymona oraz Łukasza, a pierwszy pod poprzednim filmem był ten oto pan. Poprzedni film macie w karcie po prawej stronie, a ja zapraszam do oglądania. Numer trzy. Facet jeździ po lesie i spotyka motocyklistów. Motocyklista oraz kierowca zaczynają się bić. Sami zobaczcie, co z tego wyszło. Numer dwa. Tutaj motocykliści zostają napadnięci w lesie przez faceta, który bije ich kijem. Szybkie info. Brakuje mi stu subów do dwudziestu sześciu tysięcy. Wbijecie je dziś? Powodzenia!
Au, блядь! Mēs atvainojamies!
Numer jeden. Tutaj facet grozi motocykliście nożem. Sami zobaczcie tą chorą sytuację.
Führerschein, Papiere. Aus.
Hab ich nicht dabei.
Das mag ich nicht. Führerschein, Papiere.
Hab ich nicht.
Dann steigst du aus, gehst heim, hole, die Maschine bleibt hier. Ich nehme die vorläufig fest, fertig.
Nö. Nein.
Die bleibt hier.
Nee.
Ich schneide dir den Hals ab.
Was willst du denn jetzt?
Ich schneide dir den Hals ab.
Ja.
Die Maschine bleibt hier. Stech vor die Platte. Du fährst rückwärts.
Bescheuert?
Du steigst ab, habe ich gesagt.
Ja.
Du steigst ja ab.
Hm.
Du steigst ab.
Wenn die jetzt handgreiflich werden, dann können sie es machen.
Hast du gehört? Nein, ich hab gesagt, Ich hab gesagt, die sollen sich ausweichen. Und du, du weichst nicht aus.
To już na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz suba. Na razie i cześć.